Halo, dzień dobry moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie z tej strony Cycu. A to pierwszy odcinek z gry WRC 9 na konsoli Xbox Series X. Moi drodzy, będziemy sobie robić karierę generalnie. Natomiast wyjątkowo spróbuję zrobić tą karierę, czyli branie udziału w mistrzostwach, rajdowych mistrzostwach świata razem z zarządzaniem ekipą. Natomiast jakby całego procesu zarządzania tą ekipą wam nie będę pokazywał. Będę stricte nagrywał już rajdy, które będę miał do przejechania. Natomiast inne rzeczy związane właśnie z zarządzaniem zespołem sobie pominiemy, olejemy to, bo myślę, że nic nadzwyczajnego i ciekawego tam nie ma. Trzeba tam robić takie dni testowe, odpoczywać i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Także tutaj się bardziej skupię na przejeżdżaniu rajdów. Także moi drodzy, widzimy się za momencik w kolejnym ujęciu, kiedy sobie ogarnę te wszystkie profilowe pierdolety, imienia, nazwiska, narodowości, bla, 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 bla i tak dalej, i tak dalej. Także widzimy się za momencik. Moi drodzy, no i po ustawieniu, że tak powiem, poziomu trudności suwak był na 100, maksymalnie można ustawić 150, ja sobie ustawiłem 120, nie wiem jaki to będzie poziom trudności. W każdym razie do wyboru mamy trzy zespoły w kategorii Junior WRC, bo w takiej kategorii będę jeździł. Rajdy, które musimy ukończyć, to rajd Szwecji, rajd Włoch, rajd Finlandii, rajd Niemiec oraz rajd Wielkiej Brytanii. W kategorii Junior WRC tylko i wyłącznie mamy do wyboru Forda Fiestę R2. Tutaj mamy specjalizację ekipę, ekipa, zespół, cele tylko mistrzostwo WRC. Szczerze powiedziawszy, to sobie wybierzemy może tutaj ten zespół. Będzie czarny. Czy włączyć samouczek tryb kariery jest objaśnią różne aspekty zarządzania ekipą. Nie chcę. Mniej więcej pamiętam, o co chodzi z poprzedniej odsłony WRC, czyli z WRC 8. Tam ta kariera wygląda całkowicie, moi drodzy, tak samo. Pokrótce omówienie w kalendarzu. Mamy tutaj różnego rodzaju właśnie, że tak powiem, wydarzenia, które musimy robić. BIR, no to tutaj mamy drzewko rozwojowe, mamy fiolet to jest zespół, czerwone to są osiągi, taki, nie wiem jaki to jest niebieski, to jest niezawodność i żółty to jest ekipa. Zdobywając punkty sobie odkrywamy dodatkowe aspekty z drzewka. Zarządzanie ekipą, czyli mamy tutaj coś takiego jak mechaników, agentów, inżynierów. Oczywiście im więcej wrzucamy lepszych gości do członków ekipy, tym otrzymujemy właśnie lepsze profity. Na przykładowo, no wrzućmy sobie mechanikę. Jak widzicie, mam prędkość naprawy plus 23%, niezawodność auta 11%. Następnie wrzućmy sobie agenta, więc mam wydarzenia unikalne plus 10% i wrzućmy sobie inżyniera, który daje nam zysk doświadczenia plus 31%. Oczywiście całkowity koszt wynagrodzenia to ponad 5000 dolarów. Wiadomości, czyli no, różnego rodzaju treści, które otrzymujemy. W sumie to jest wszystko bardzo zrobione tak na wzór F1 2019, czy generalnie serii F1 i kariery z tamtą grą. No i cele, moi drodzy, cel krótkoterminowy: w następnym rajdzie nie spędź więcej niż 35 minut na naprawach. W ciągu 6 tygodni weź udział w co najmniej tylu wydarzeniach w ekstremalnych warunkach 3. No nie wiem, czy coś by tu machnąć. No dobra, może weźmiemy ten krótkoterminowy sobie cel. Statystyki, czyli tutaj mamy konstruktorzy, reputacja, jak dani konstruktorzy firmy nas postrzegają. W chwili obecnej wszędzie pewnie będę miał na 50%. To na przestrzeni sezonu będzie oczywiście rosło. No i klasyfikacja, na razie nie ma generalnie co pokazywać, bo nic ciekawego się nie dzieje. Dobra, moi drodzy, przechodzimy, myślę, do kalendarza, tylko że tu możemy wybrać przykładowo, aha, trening i tu widzę, że też możemy, bo nic innego nie zrobię. Dobra, moi drodzy, widzimy się na rajdzie Szwecji. Ok, moi drodzy, przejechałem już, że tak powiem, różnego rodzaju wydarzenia z kalendarza. Natomiast w chwili obecnej, moi drodzy, jedziemy w rajdzie Szwecji. To jest pierwszy rajd w klasie Junior WRC. No, zobaczymy. Może się uda jakoś przyzwoicie ten rajd Szwecji przejechać. Oczywiście podczas przejazdu każdego z OS-ów nie będę się odzywał, udzielał jakichkolwiek informacji, nie będę po prostu gadał. Full skupienie, jeżeli chodzi o przejazd, także rozpoczynamy nasz pierwszy rajd w karierze w grze WRC 9.
20 right 5 brake for left 3 tightens.
Into right 4, into jump, into flat left 200. Right 3, into flat left tightens, into right 6. And left 4 opens, 30. Left 4, into crest, into right 5. And right 4, 100. Brake for square right 200 over bumps. Brake for right 3 into flat left. Right 5 tightens, keep into left 3. And flat right 100. Keep middle over big jump 300. Left 4 medium tightens into flat right. And crest into right left 4. Into brake for right 1 50. Left 4 50. Right 4 medium. Into left 4 100. Left 3 medium tightens. And flat right into crest into flat left 100. Right 6 tightens 3 long 150. Caution, hard brake for square right at junction 100. Left 5 short narrows into right 6 tightens 4 short 100 over crest. Flat right 100. Flat left tightens 5 over crest. And left 4. And right 5 into right 4 short. And dip into right 4 keep in. Into flat left long 100.
Right 5 tightens over crest. And right 5 short into left 3 short opens. And right 5 short over crest into left 4 tightens 3, 80. And right 6 into left 6 tightens 3 after junction 100. And left 6 over crest into right 5, 50. And left 6 brake for square right, big cut 150. Left 4 short into right 4. And flat left 100. Right 6 into left 5 tightens over crest. Into right 4 tightens 3. And right 4 short. And right 3 short into left 4 opens 80. Left 6 tightens, keep into right 4 30. Crest into flat left 200. Left 6 and right 5 150 over bumps. Right 4 opens. And left 5 and crest 150. Flat left into crest 30 for finish.
Moi drodzy, powiem wam, że pozmieniali na pewno dźwięk silnika, jeżeli chodzi o tego Fordzika w klasie Junior WRC. Natomiast tak jak mówiłem, no ja poziom trudności mam ustawiony na 120 ze 150, ale w klasie Junior WRC myślę, że tutaj raczej nie będzie jakoś większego problemu ze zdobywaniem jakichś czołowych pozycji. Już po przejaździe pierwszego odcinka mamy 22 sekundy przewagi, także zobaczymy, jak to się dalej potoczy, ale generalnie już mam dosyć sporą przewagę, czy też powiedzmy jakby jakiś spory, spory zapas na kolejne przejazdy, kolejne OS-iki do przejazdu. W każdym razie jeździ się dosyć przyjemnie, przyzwoicie, zmienili również fizykę jazdy, jest spoko, ale poczekajmy na WRC 10 bądź ewentualnie na WRC 13 od Codemasters, bo chyba w taki numerek będziemy mieli kolejne WRC od tej firmy. W 2023 Codemastersi przejmują licencję WRC, więc może być bardzo ciekawie. A tymczasem lecimy z kolejnym odcineczkiem. Do przejechania mamy ponad 5 km.
50, flat left over bump. And right 6, keep out, into right 3, short. Left 3, into right 4, 100. Flat left 50. Into flat left and right 5 medium over crest. Into left 4 and right 3 short. Into left 3 opens. Into right 4 narrows 50. And flat right tightens 4 into left 3 short opens. And left 4 into right 3 opens into right 4 keep in. Into left 3 100. Left 6 into right 4 keep into left 4. And caution, flat right brake for square left big cut opens. Into right 3 and left 3. Into crest and right 6 very long tightens 4 short. Into left 5 opens 30. Right 3 opens. Into left 2 short opens 50. And left 5 tightens brake into right 2 short opens. Into right 4 short and left 6 into bump into left 3 100. Left 5 medium bumpy into right 1 around rock. Into flat left 200 over bumps. Caution right 4 and brake for square right 50.
Flat right into left 5 tightens 50. Tree out, right 4 short into left 5 medium. Into right 5 tightens over crest, jump. And left 4 100. Crest into right 3, into left 4, opens 50. Left 5 30. Right 4 short, narrows into left 4, keep in. Into right 3 for finish.
I kabum, moi drodzy, dojechaliśmy do kolejnego postoju. <laughs> 25 sekund przewagi to jest monstrualna przewaga na każdym z odcinków w klasie Junior WRC, ale tak jak mówiłem, z tego co, znaczy ja tego nie mówiłem, generalnie czytałem, podobno poziom trudności jest troszeczkę ciulato wyważony w tym WRC, bo są podobno rajdy takie, w których jest pogrom, a są rajdy takie, w których ten poziom trudności jest właśnie zawyżony. No ale okej, no na razie powiedzmy, że jest spoko. Zobaczymy, co tu dalej. Naprawa z automatu 31, czyli nie przekroczyliśmy jeszcze, bo nie możemy, nie otrzymaj więcej niż 1 minutę kary w następnym rajdzie, czyli to myślę, że to dopilnujemy. W ciągu 6 tygodni będzie udział w co najmniej tylu wydarzeniach w ekstremalnych warunkach 3, to nie wiem o co, nie wiem szczerze powiedziawszy, o co chodzi. W każdym razie do przejechania mamy dwie trasy, 3 km, 8 km, no to co? Ciśniemy, moi drodzy, dalej. Nie ma czasu, jedziemy, bo jest fajnie, jest dobra zabawa.
200 left 3, very long, tightens, don't cut, narrows.
Into right 2, don't cut, widens, 30, keep middle. Junction into under bridge, into jump, 30. Left 4 short and right 3, don't cut, 70. And left 6 tightens 3 short, don't cut. And left 4 very long, tightens. Into left 3 very long, opens and flat right. 200, left 4 very long, tightens and opens, 30, caution, brake. Junction square left, bail out, 40. Big jump over bridge, 30. Right 3, don't cut, opens. And flat left, 30. Right 5, into left 5, 30. Left 3, don't cut, very long, 200 and finish.
No i dojechaliśmy. Pewnie będę pierwszy, znając życie. Tak, 10 sekund przewagi to jest masakra jakaś. Junior WRC to jest masakracja. Już minuta 03. Wygramy to z palcem, nie powiem gdzie, moi drodzy. Ale no mówię, poziom trudności chyba na juniorze jest taki, bym powiedział, niski, bo mi tak na razie dobrze idzie, bo rajd Szwecji generalnie nie jest trudnym rajdem. Tu idzie w miarę przyzwoicie operować i jeździć. Zobaczymy, jak będzie to wyglądać na kolejnych rajdach, no i też w wyższych kategoriach. Myślę, że jeszcze w WRC 2 też nie będę miał problemu z wygrywaniem, aczkolwiek nie do końca, wszystko zależy od samochodu, bo też samochody się troszeczkę inaczej prowadzą. No a w kategorii WRC na pewno już będzie dużo większy problem, dużo więcej zabawy.
Flat right over crest, long, 80, bumpy. Crest and right 5 tightens, 30. Flat left long, tightens 3, short, 40. Jump maybe over crest, 30. Flat left tightens 5, 50. Right 5, 100.
Right 6 into crest 40, left 4. And right 6 50, caution, brake. Right 3 short into left 2 short. And left 4 long narrows into right 4 opens over crest 50. Left 6 short and 100. Right 6 narrows into left 5 tightens over crest. Right 4 short, don't cut, into flat left, into jump maybe over crest 50. Caution, hard brake, square left, small cut, and right 5 long 60. Left 4 short and right 5 50. Caution, right 6 tightens 3 50. Left 6 over crest 30. Right 5 caution, tightens 3 30. Left 5 and right 5 over crest, caution, tightens 3. Into left 4 60. Left 6 long over crest 50. And right 5 keep into left 3 opens into dip 50. Left 4 long 30. And right 3 tightens. And right 4 opens 70. Flat left keep in and right 6 short. Left 4 opens into right 4 70. Caution, hard brake for square left and flat right 50. Left 5 opens very long 50. Right 5 50. Left 4 keep in, brake for right 1 don't cut 30. Right 5 tightens 4 keep in into left 4 long keep in 50. Right 4 into caution, left 4 tightens 1 don't cut. Right left 6 and right 3 200.
Caution, big jump, 200. Danger, hard brake and right 2, don't cut. And left 3 opens. And brake for right 5, tightens into left 2, 40. Dip, 50, caution, hard brake. Square left cut, 60. Left 5, tightens 4, short, 50. Left 5 over crest into right 4, tightens, 60. And right 5, 30. Right 4 into kinks, 30. Right 4 opens into left 3, 100, bumpy. Flat right over jump into left 4 long into right 3. And left 5 short for finish.
<clears throat> Niestety, moi drodzy, system kar nadal nie został naprawiony w odsłonie WRC. Ten system kar był idiotyczny i jest idiotyczny. Jak sami widzieliście, lekko ściąłem zakręt poza to, co twórcy chcieli i dostałem 5 sekund kary. No, WRC nie ma jednolitej linii, po której samochód rajdowy musi się poruszać, tylko to są rajdy, tutaj jest manewrowość, więc nie rozumiem, dlaczego ten system kar dalej jest taki kulawy i dalej jest taki idiotyczny. Oczywiście przez ten system kar i przez tą karę 5-sekundową nie otrzymam dodatkowych profitów, ale już pierwszy rajd, że tak powiem, w Szwecji wygraliśmy, pierwsze punkty wpadły, dosyć spora przewaga. Na miejscu drugim jest Tom Kristensen, na miejscu trzecim jest Cathy Monings, nie wiem jak to się czyta, jak przekręcę, przepraszam. I na miejscu czwartym jest Oskar Solberg, także pierwszy rajd Szwecji w klasie Junior WRC z nami i pierwsze jakieś solidne punkciki do tabeli. Także jakieś tam profity wlecą, jakieś pieniążki wlecą. Generalnie 34 punkty, jeżeli chodzi o rajd Szwecji. Także zajebiście, zajebiście prowadzimy. Mamy zapas przewagi. No i teraz profity, pieniążki 28 800, mamy w sumie 33 tysiące. Reputacja Forda nam wzrosła, morale nam wzrosły. Cel krótkoterminowy wpadł, widzę jakiś jeden.
A to zaliczyło nam. Nie utrzymaj więcej. A bo ja to źle przeczytałem. Miałem otrzymać więcej niż jedną minutę, a miałem 5 sekund. Cycu ty, baranie. Czyli jednak wpadły profity. No i też nowy członek ekipy. Także moi drodzy, tak się prezentuje. Pierwszy odcinek z WRC 9 pełnoprawny z kariery Cyceriusza, Cycero Arcadio Cyca. Rajd Szwecji za nami przejechany. Tyle jeżeli chodzi o zabawę, jeżeli chodzi o zabawę w tym rajdzie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, za poświęcony czas, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach z WRC 9. Grał Cycu, trzymajcie się, pozdrawiam was, hejo.